Czas na panoramę. Monika Andrzejczak, dzień dobry. O czym dzisiaj w programie? Protest w sprawie mediów publicznych. Choroba oczu zapisana w genach. Przełomowe badania. Magiczny nowojorski Manhattan. Po burzliwej debacie Sejm przyjął uchwałę w sprawie publicznych nadawców. W związku ze zmianami, jakie szykuje nowy rząd w telewizji, radiu i Polskiej Agencji Prasowej, na dziś zwołano pilne posiedzenie Rady Mediów Narodowych. Wiktoria Wiśniewska.
Za uchwałą w sprawie mediów publicznych głosowało dwieście czterdzieści czterech posłów.
Sejm podjął uchwałę w
Na sali plenarnej w czasie głosowań nad projektem nie było części polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy wybrali się do głównej siedziby telewizji publicznej, by okazać wsparcie mediom publicznym.
To jest po prostu obrona po pierwsze demokracji, no bo nie ma demokracji bez pluralizmu mediów i bez mediów, silnych mediów antyrządowych.
Politycy PiS zapowiedzieli, że będą dyżurować w budynku T V P przy ulicy Woronicza w niewielkich grupach.
Nie ma naszej zgody na to, żeby przejmować w sposób pozaprawny, a więc w domyśle być może także siłowy, mediów narodowych.
Prezydent Andrzej Duda zabrał głos w sprawie uchwały medialnej wzywającej do zmian w mediach publicznych, w tym T V P. Prezydent napisał w tej sprawie list do marszałka Sejmu Szymona Hołowni.
Jeżeli nowa większość chce zmian w mediach publicznych, to musi zrobić je zgodnie z konstytucją, zgodnie z prawem.
Uchwała autorstwa Koalicji Obywatelskiej, P S L u, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Lewicy wzywa Skarb Państwa do podjęcia naprawy mediów publicznych oraz Polskiej Agencji Prasowej.
Dość manipulacji, pluca, plucia i szczucia.
Dziękujemy, pani poseł.
Wyłączymy tą telewizję i włączymy prawdziwie demokratyczną opozycję, demokratyczną telewizję.
Dziękuję, pani poseł.
Telewizję dla obywateli.
Dziękuję, pani poseł.
Zmiany w telewizji polskiej mają nastąpić jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia. Wiktoria Wiśniewska, Panorama.
Prawie tysiąc osób zostało rannych, a ponad sto trzydzieści zginęło. W północno-zachodnich Chinach trwa akcja ratunkowa po silnym trzęsieniu ziemi. Agnieszka Sztajglik.
To zdjęcia z monitoringu. Ziemia zatrzęsła się w prowincjach Qinghai oraz Gansu. Regiony te dotknęły też osunięcia ziemi i lawiny błotne. Szanse na odnalezienie ocalałych osób są znikome. Akcję ratowniczą utrudnia bardzo niska temperatura i nasiąknięta wodą ziemia. Jest też ryzyko wstrząsów wtórnych.
To była kolejna niespokojna noc na Ukrainie. Siły powietrzne tego kraju zestrzeliły osiemnaście dronów bojowych Shahed, którymi wojska rosyjskie zaatakowały z okupowanego Krymu. Ponadto Rosjanie przeprowadzili dwa ataki rakietowe na obwód charkowski. Francja zaostrza przepisy dotyczące imigrantów. Zgromadzenie Narodowe przyjęło nową, kontrowersyjną ustawę, która ma zmienić przepisy migracyjne nad Sekwaną i ułatwić deportację osób, które mają konflikt z prawem. Agnieszka Sztajglik, Panorama.
Ponad siedemset fikcyjnych faktur, milionowe wyłudzenia. Funkcjonariusze C B A zatrzymali osiem osób w śledztwie, które dotyczy zorganizowanej grupy przestępczej wyłudzającej V A T.
Członkowie gangu wystawili ponad siedemset fikcyjnych faktur. W wyniku przeprowadzonych przeszukań funkcjonariusze C B A zabezpieczyli ponad czterysta tysięcy złotych w gotówce. Podejrzanym grozi do dziesięciu lat pozbawienia wolności. To przełomowe badania, które piszą historię. Zespół naukowców Śląskiego Uniwersytetu Medycznego pracuje nad lekiem, który ma powstrzymać zwyrodnienie barwnikowe siatkówki. To dziedziczna choroba prowadząca do utraty wzroku. Obecnie nie ma skutecznej terapii, która zahamuje ślepotę związaną z tą chorobą.
trzydzieści jeden milionów kilometrów. Tyle pokonała testowa transmisja krótkiego filmiku. NASA w czasie badania laserowego przesyłu danych wysłała w tak zwany głęboki kosmos nagranie z kotem. Marcin Dryszel.
Komunikacja laserowa ma pozwolić na ekspresowe przesyłanie danych na kosmicznie długie odległości. Transmisja filmu z kotem zajęła niecałe półtorej minuty. Po zdobyciu popularności na świecie futrzaki podbijają kosmos. Amerykański gigant technologiczny zaprezentował ulepszonego robota. Względem poprzedniego modelu jest lżejszy, szybszy i bardziej delikatny, co może mieć znaczenie przy pracy z ludźmi lub pomocy w domu. Prognozowana cena maszyny to sto tysięcy złotych. Na rowerze zupełnie niestworzonym do tego typu akrobacji, Gabriel Wibmer pokazał, że liczą się przede wszystkim umiejętności. Zawrotna prędkość, potężne skoki i techniczne przeszkody przyprawiają o zawrot głowy. Prosimy nie powtarzać. Marcin Dryszel, Panorama.
O tym, jak czasochłonne bywają przygotowania do ślubu, wie chyba każda panna młoda. Grupa muzułmańskich Słowian zamieszkujących Bałkany do ceremonii zaślubin dodaje jeszcze jeden ważny element. Malowanie twarzy przyszłej żony. Monika Kapinos.
Kobiety z rodziny malują twarz panny młodej na biało, później przyozdabiają ją błyskotkami. Istotą makijażu jest zachowanie piękna przyszłej żony, która bierze ślub z zamkniętymi oczami. Rytuał odbywa się podczas drugiego dnia hucznej ceremonii, w którą śpiewem i tańcem angażuje się cała wioska.
Właściciel jednego z chorwackich ogrodów z rozmachem zadbał o świąteczną atmosferę. Swój oświetleniowy projekt rozpoczął ponad dwadzieścia lat temu, co roku zwiększając liczbę świątecznych lampek. Do tegorocznej świątecznej instalacji wykorzystał ich aż pięć milionów. Magicznie świeci także nowojorski Manhattan. Tysiące połączonych ze sobą kul symbolizuje więzi i wzajemne oddziaływanie na siebie mieszkańców. Pole światła jest też eko. Lśni jedynie cztery godziny dziennie i pobiera tyle energii, ile średniej wielkości mieszkanie. Monika Kapinos, Panorama.
Główne wydanie Panoramy o osiemnastej będzie Agnieszka Oszczyk. Dobrego dnia.